Siemanko, z tej strony Mafia Rolnik, witam was wszystkich i jak widzicie, tu jest taka droga zrobiona, cyk, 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 elegancko, prosto. To znaczy, że mapę już skończyłem, znaczy gospodarkę, tu już ruskim idziemy sobie rozrzucać obornik, bo w 60 zamontowanego mam tura. I tak, już mogę wam nawet pokazać, jak wygląda gospodarka, tylko na 3-4, nie tak szybko. No dobra, 3-4. No, trochę inaczej. Mogę wam tu pokazać, o co tutaj, jak tu co zrobione. Tu niestety dróżka trochę krzywo, ale to nic. Tu za dużo choineczek dałem. A da się ściąć? Jak chyba nie, dobra, nie będę ścinać. Ale powinno być, nie wiem, no gdzieś o dotąd chyba, bo tak dużo nie. Ale tak, już wam tutaj pokazuję. Po kolei tutaj ogródek dorobiłem, który jest, tylko za bardzo tutaj drzewo źle postawiłem, to nie bardzo tutaj tak, nie bardzo podobnie. Choineczki też są, niby jak tu je, bo tu niestety nie ma do farminga, drzewka też są, jak tu przystało dom, jak już tu mam podwóreczko. Nie za bardzo tutaj równo, ale tak, mamy tutaj stoły, tutaj mamy takie o, jest. Tutaj jak zawsze widziałem, to tu siateczka, tu tak, tak. Do kur jest jeszcze bardziej tak przejście, ale no to niestety tak się zrobiło, ale to nic. Kury mają tu, tu, tu za oboro. Tu powinny być jeszcze króliki. I to jakieś tak szopa jakaś by się znalazła. O, tu proszę bardzo. No. Bramka drewniana, jest obora. A, i tak, tu mamy studzienkę dobrze dobraną. Taka sama. Bardzo fajnie, tu jeszcze szlafo dałem, żeby wodę podprowadzić. I wchodzimy na podwórko. O, tu jeszcze kosz na świeci. Tutaj przy tym drzewku to jeszcze taka fajna ławeczka by powinna być, ale niestety nie ma. Dobra, podwóreczko. Mamy tu hangarek, wiatkę mamy. Tu siewnik stoi, buda psa. Stodoła, no. I tak tu wygląda. A tył proszę bardzo. Wielkie pole. Chyba że trochę można było pole zrobić, ale to nic. Tutaj taki pieniek by przeszkadzał, więc dużego nie robiłem. Tutaj choineczki są, tak jak było na tym polu. Pole jest wielkie, ma nawet takie przedzielenie. Tutaj wam zaraz pokażę. O, tu jest właśnie taki przedział, że tak jest. Drzewa są, więc idealnie zrobione. Dobra, ale bez gadania większego. Wsiadamy do ruskiego, jedziemy rozrzucać gnój. Napiszcie, jak wam mapka się podoba. Ja to robiłem, żeby po prostu, żeby jakoś to wyszło, no ale parę błędów zrobiłem, ale to nic.
Ale moim zdaniem to nawet fajnie wygląda, prawdziwo. Tu jeszcze trochę drogi mogłem podprowadzić. Tutaj zaorane, bo musiałem zrobić. Ale to nic, mamy tu obornik, przenieśliśmy. Mieliśmy jego dużo trochę. No trochę ubyło. Ale jest jeszcze. Do 60 tur został założony. 3B? Myślałem, że to 2B będzie. No ale dobra, może być. Tu jeszcze dobrałem sobie obciążnik, bo trochę obciąża. I taki problem jest, że obciążało wcześniej. O tak, o dęba, o. Ja, o. I widzicie, jak tego obciążnika mam, no to już jest lepiej. No. Na sezon następny tur będzie, to i jest. Jak już to jeszcze się dorobi przystawkę do bel. I będziemy bele zbierać turem. No, seria idzie dobrze, wszystko. Kolejny sezon tak niedługo. Bo to już drugi sezon się ciągnie. Drugi sezon idzie dobrze. To niedługo trzeci sezon wychodzi. Jeśli ktoś chce trzeci sezon, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, to on przyjdzie bardzo szybko. No. A jak nie, to trochę będzie przerwa. Ale jeszcze zanim ten trzeci sezon dojdzie, to jeszcze będzie z parę odcinków na tym tutaj o. Jeszcze z parę odcinków tu będzie. Dopiero kiedy ogłoszę, że będzie się rozpoczynać trzeci sezon, to oczywiście mam nadzieję, że zostawicie łapeczki w górę. No, jedziemy.
Będzie orka 60 też, bo dawno nie było. Z tego co pamiętam. To chyba nie było. No.
Tutaj o, jak widzicie, <clears throat> to tutaj pole to teraz nasze jest. Bo czwartego nie ma, no to te będzie nasze, czwarte. Tak sobie postanowiłem, że to będzie, bo już nie mamy tego, co wcześniej. Już nie zmieściło się, bo po prostu zlikwidowane, bo za małe było. No. Droga przeciechała, cyk nie ma. Trzeba było nowe szukać. No i znalazłem bliskie, no. To wziąłem, dobra cena była. Aż tak drogi nie cenił. No, to jedziemy po następną partię. Ja tu jeszcze podciągnę trochę tą drogę, żeby była.
O, ale skoczy, ale skacze.
Najgorzej, że nie wyszło kopanie ziemniaków też, a miało być, ale to... Ale to tam nic. Jeszcze się zrobi. O, dajesz, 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 dajesz. Dajesz, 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 dajesz.
Coś tutaj nie chce. A jakoś górki nie ma, ale ciężko mu jest coś. To ja nie wiem, no. Z pół łyżki będę musiał dać, bo nie wiadomo, ile tu wystarczy. Bo jak już to chyba by poszło po ten. Ale nie wiadomo to tam. Z pół łyżki da mi tyle. Albo dwie. Najwyżej tak. A raz tutaj jakoś to. O! Szkoda, że takiego fajnego rozrzutniczka nie zrobili, jak takiego jest. No po prostu takiego rozrzutnika jak u mnie na roli 2021. No te gospodarze prawdziwej. To by nawet fajnie wyszło, albo 60 też ruskiego by się zrobiło. I tego MF-a też, Massey Fergusona i te rotacyjne. Bo grabarka to może być, ale taka ta siódemka to może być, ale ta piątka jakby ktoś zrobił, o, to by nawet fajna była. I co tu jeszcze ten wóz konny? Siewniczek niepotrzebny, bo taki sam. A nie, to już nie trzeba. Dobra. Z pół na rozrzutnik, bo chyba będzie starczyć, a ja nie chcę te marnować później, żeby zostało, to nie chcę. To jadę go zaparkować.
No, może być. A, to lecimy pruskiego i jedziemy dalej. Już ostatni rozrzut. Idź.
Komputer się przegrzał.
Ta, na pewno. Dobra, widzę, na czym to my tam skończyliśmy. No, dawaj, dawaj, kurde, co tak ma? O. O. Jedzie porządnie. Chyba może jedna wystarczyła. To nic, tak się pojeździ potem, porozrzucę, żeby to poszło.
No, to już spadamy. Nawiezione pole. Można jechać. No, to tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się podobał. Także na razie, dzięki, cześć i w ogóle pa.